Ambilife L-100 urządzenie z lampą kwarcową do dezynfekcji i oczyszczania powietrza, przeznaczone do użytku w zamkniętych pomieszczeniach publicznych, handlowych, mieszkalnych itp. Oczyszcza powietrze z bakterii, grzybów, spalin, roztoczy, kurzu i pyłków. Doskonale pochłania zapachy chemii gospodarczej i zwierząt domowych. Ambilife L-100 jest wyposażony w różne filtry, które oczyszczają powietrze z kurzu i różnego typu drobnoustrojów. Filtry są ułożone w takiej kolejności, że na wstępnym etapie zbierane są większe cząsteczki kurzu, a specjalny filtr papierowy zatrzymuje mniejsze cząsteczki. Następnie filtr fotokataliczny rozkłada cząsteczki powietrza na nieszkodliwe składniki powietrza, takie jak dwutlenek węgla i woda. Filtr węglowy ostatecznie neutralizuje i zatrzymuje najdrobniejsze cząsteczki, dzięki czemu powietrze w pomieszczeniu staje się czyste i świeże. Ambilife L-100 można zamontować na ścianie lub na mobilnym stojaku z kółkami wyposażonymi w hamulec postojowy. Ambilife służy do dezynfekcji powietrza w pomieszczeniach, w których przebywają ludzie. Może być używana w różnych miejscach, placówkach opieki zdrowotnej, szkołach i przedszkolach, biurach, domach oraz wszędzie tam, gdzie wymagane jest czyste powietrze. Przepływ powietrza ma dwie prędkości. Ambilife L-100 oczyszcza 100 m3 powietrza w ciągu jednej godziny. Kupując urządzenie Ambilife L-100 do dezynfekcji i oczyszczania powietrza, wybierasz nie tylko atrakcyjną cenę, ale również nieograniczoną żywotność filtra fotokatalitycznego i minimalne koszty eksploatacji. Ambilife to sposób na łatwe oddychanie. Aby uzyskać więcej informacji, zadzwoń do nas lub odwiedź naszą stronę internetową www.medlampy.pl.